Kwiatuszki nam zakwitły. Je... Nagrywam, że nam kwiatki y, zakwitły i że masz rękę jednak do, do tego. Bo u mnie niestety ledwo żyły, jak byłam sama, także Emilka tutaj dba o naszą zieleń. Do spakowania przygotowane, także jedziemy z koksem. Nie wiem, kochani, czy widzicie, czy ten film będzie ogólnie jeszcze Black Friday, ale promocja jest do poniedziałku i możecie sobie tutaj zobaczyć, jak na przykład wybierzecie sobie powiedzmy serum i wkładacie do koszyka i w zależności ile weźmiecie, ja tu wpiszę na przykład trzy, dodaj do koszyka, przejść do realizacji zamówienia, to zaraz Wam pokażę, że tutaj macie kod rabatowy i możecie sobie wybrać, jeżeli są trzy produkty, to wybieramy oczywiście Black Weekend piętnaście, wpisujemy tutaj OK i nalicza nam się zniżka. A tutaj jeszcze wejdę Wam pokazać, są w tej zakładce promocje, są rzeczy, które są też przecenione nawet o pięćdziesiąt procent, na przykład ten piękny turban, chciałam powiedzieć, jak to się mówi, beret za dwadzieścia pięć złotych, więc, więc no, można go kupić jeszcze mega po zniżce. I zobaczcie sobie, tutaj pani zamówiła trzy produkty i ma zniżkę pięćdziesiąt sześć złotych pięćdziesiąt siedem, więc myślę, że no, całkiem fajna zniżka.
Właśnie przyszła e, nowa dostawa biżuterii. Pytałyście się, czy będzie, bo bardzo Wam się podobała. E, I słuchajcie, tak Wam tutaj teraz na szybko pokazuję i na pewno będą na święta. Ta biżuteria w następnym tygodniu już będzie wprowadzona. E, to się świeci w ogóle, bo tu walczymy z tym, żeby Wam pokazać taki kryształek. Cudna, cudno mamy biżuterię, słuchajcie, na święta będzie idealna na prezent, także no, ale na Black Friday się niestety nie wyrobimy. Pokażemy jeszcze te no, a to jest hit, zobaczcie. Zobaczcie to, ta łapka od kotka i tylko można mieć takie kolczyki. Fajne, bo są takie dosyć duże te kolczyki, tą łapkę naprawdę widać z takim kryształkiem. Czy też jest kryształek? Nie, nie ma kryształka. Cudnie to wygląda. Jeszcze taki kotek też będzie na takim y, takich czarnych perełkach, także no cudy, cudo.
Piękna pogoda, po prostu moja ulubiona, czyli deszcz ze śniegiem. Uwielbiam, uwielbiam. Zobaczcie, jaka jestem obładowana, jadę właśnie e, nagrywać, e, myślę, ciekawą rozmowę. Znaczy, jestem pewna, że będzie bardzo ciekawa. Może nie dla każdego, ale dla pacjentów na pewno. Słuchajcie, jadę rozmawiać z koordynatorem e, do spraw właśnie pacjentów onkologicznych i chcę, wiecie, tak w najprostszy sposób i jak się da, najkrócej, najzwięźlej opowiedzieć, jakie prawa przysługują pacjentowi, z czego pacjent może skorzystać, jak ma się ubiegać na przykład jakieś dofinansowania, o kartę apteczną, jak wygląda świadczenie rehabilitacyjne, ile można być na świadczeniu. Takie podstawowe rzeczy, które ciężko jest znaleźć informacje i pacjenci bardzo często nie korzystają z jakichś tam powiedzmy małych możliwości, jakie no, daje nam państwo. Ja na przykład nie wiedziałam, że mogę, że w trakcie leczenia mogę dostać trzy takie karty apteczne po dwieście złotych. Wtedy oczywiście nie wiem, jak jest teraz. I dopiero pani w kadrach mi powiedziała, także na szczęście skorzystałam. No ale mówię, dwieście złotych piechotą nie chodzi, więc chciałabym, żeby takie informacje właśnie zostały przekazane w tym filmie, żeby po prostu pacjenci wiedzieli, jak to wygląda, gdzie mają się udać, na przykład jeżeli chcą coś załatwić, jeżeli chcą przedłużyć sobie właśnie L cztery, bo nie czują się jeszcze na sile, żeby na przykład wrócić do pracy, czy lekarz oczywiście też jakby tutaj odradza pójście do pracy, tylko jeszcze regeneracja organizmu i tak dalej, i tak dalej. Takie, takie fajne informacje, także mam tutaj lampy, wszystko będziemy nagrywać, pogoda jest fatalna, ja wyglądam fatalnie, zrobiłam sobie w ogóle rzęsy i wyglądam jak żaba Monika, naprawdę. E, ostatnio jak zrobiłam, miałam za małe, za krótkie i w ogóle nie podobały mi się, teraz zaś mi się nie podobają, bo no nie wiem, to oko takie małe, taka jestem przytłoczona. Ach, wiecie co, powiem wam, że kobiecie się nie dogodzi. Najlepsze jest to, że ja sobie wymyśliłam właśnie, że zrobię sobie rzęsy do Jordanii, potem miałam ściągnąć, um, ale mówię, dobra, wesele brata, no to jeszcze sobie zrobię jakieś takie, wiecie, hypnotizing, po prostu takie spojrzenie, e, no a nie wiem, nie wiem, nie podoba mi się, nie wiem, chyba ja chyba nie mam urody w ogóle do takich rzęs, jakoś tak wyglądam, taka jestem przytłoczona tym wizerunkiem, tak mi się wydaje. E, no, ale może z trzeciej strony dobrze, ponieważ słuchajcie, e, tak jak wam mówiłam, cały czas e, pracujemy nad serum do rzęs i do brwi i niestety przy ostatnim razie, razie, kiedy używałam i kiedy naprawdę super mi te rzęsy urosły, zaginęły mi zdjęcia z tego, z początkowej fazy tych rzęs, więc nie ma takiego porównania, więc myślę sobie, że jak teraz ściągnę, to będą trochę osłabione i, i fajniej będę mogła Wam to wszystko pokazać, jak te rzęsy fajnie rosną. A zresztą i tak te serum jest teraz w trakcie badań takich laboratoryjnych, akredytowanych, gdzie robimy pomiary długości rzęsy po czterech, po, poczekajcie, po czterech, po siedmiu, po dwunastu tygodniach. No i będą to już takie, wiecie, badania potwierdzone, akredytowane, bo tak stwierdziłam, że tak jest fajnie, dobrze, uczciwie i dla Was też bardziej profesjonalnie, kiedy Po prostu będzie to również potwierdzone i będzie na to akredytacja. Tak.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Pacjent, który przychodzi na onkologię i na przykład nie wie, gdzie iść, co zrobić, po prostu nie rozumie jakichś takich, powiedzmy, podstawowych sformułowań związanych z dalszym etapem leczenia, może przyjść do koordynatora i koordynator mu pomoże, wyjaśni, poprowadzi, zaprowadzi. I drugie pytanie od razu, czy w każd- na, każd- na każdej onkologii jest taki koordynator?
Tak, na pierwsze pytanie jak najbardziej. Koordynator, jak sama nazwa wskazuje, ma koordynować pewien proces. Czyli jeżeli zgłasza się do niego pacjent, to ten pacjent powinien od niego otrzymać wszystkie informacje, które chciałby po prostu wiedzieć. Jest takim łącznikiem w systemie między pacjentem a lekarzem. Wiadomo, że lekarzy zazwyczaj jest mało, mają dużo obłożenia, mają dużo obowiązków i taki koordynator właśnie z zasady powinien się opiekować takimi pacjentami. I tak na każdej onkologii taki koordynator powinien być i wiemy niestety z naszego doświadczenia, że ci koordynatorzy czasem są bardziej bierni, bo tylko z przyczyn formalnych widnieją na papierze.
Mhm. No myślę, że to jest bardzo fajne stanowisko, ponieważ nie oszukujmy się, pacjent no, jest zdenerwowany, jest zagubiony, no niekoniecznie jest z tego świata, powiedzmy, medycznego, żeby wszystko dla niego było proste i zrozumiałe i gdyby właśnie była taka osoba, jak mówisz, że jest, to super na każdej onkologii, ale właśnie gdyby to była taka osoba, że możemy do niej podejść, porozmawiać, ona wytłumaczy i zaprowadzi za rękę, byłoby pięknie.
Mierzyć testem mięśniowym. Hawkins do, bardzo starannie ten test opisuje w każdej swojej książce, zwykle tam jest to w aneksie każdej, niemal każdej jego książki.
Wzięłam przerwę między wykładami i mówię, wystawię szybko pranie, żeby coś porobić. Mam, straszne mam te rzęsy, nawet mi nie piszcie, że nawet mi nie piszcie, że wyglądam po prostu jak żaba Monika. Nie umiem się przyzwyczaić. No nie, za mocne, za mocne, za słabe, źle, za mocne, źle. No i ajajajajaj. Dobra, nieważne. Mam nadzieję, że do wesela mi wypadną te rzęsy jakoś się przerzedzą albo sobie je powrywam, bo normalnie nie mogę znieść swojego wizerunku. Ale dobrze, nieważne. Powiem Wam szczerze, że pierwszy raz e, miałam takie zajęcia online e, i w ogóle jestem niezadowolona. Jest mi, jest mi niefajnie, jest mi źle, nie umiem się w ogóle skupić w domu. E, na początku siedziałam, słuchałam, potem mówię, kurde, będę tak siedzieć, tu coś posprzątam, będę słuchać. No zaczęłam sprzątać, tu łazienkę, tu jedną szafkę, tu drugą szafkę, tu stwierdziłam, że zrobię porządek w ubraniach i tak wiecie, przez trzy godziny w zasadzie słuchałam i sprzątałam. Oczywiście nie skupiłam się tak, jakbym się chciała skupić, no bo mimo wszystko nie da się. E, także współczuję w ogóle studentom, uczniom e, takiej nauki. To musi być e, mordęga. Jeszcze dla takich małych dzieci, które się mają w ogóle skupić. E, nie, mordęga to jest dla mnie, dla mnie. E, no.
Podziwiam też osoby, które pracują zdalnie, które pracują zdalnie, bo mm, no bo to też, też, też nie ma lekko chyba. Jeszcze jak się ma dzieci na przykład w domu. Nie wiem, nie wiem, nie, nie fajne to jest moim zdaniem. Ja akurat lubię wychodzić do ludzi i lubię, no ogólnie wychodzić. Jak mam czasami takie dni właśnie, że montuję film i tylko montuję filmy i na przykład siedzę cały dzień przez parę godzin w domu, to no taka się czuję przytłoczona trochę, nie? No, ale dobra, nieważne, słuchajcie, nieważne, zobaczymy, co to będzie. Na razie w ogóle nie powiedziałam Wam, ale jednak zdecydowałam się na psychobiologię. Nie wiem, czy to był dobry pomysł, czy to był zły pomysł, czy będę żałować, czy nie, ale powiem Wam tak, że racjonalnie wiedziałam, że psychoterapia jest lepsza i daje większe możliwości i wiedziałam, że, że z drugiej strony psychobiologia jest mega ciekawa, jest moim zdaniem przyszłością. E, tak, mam takie poczucie, wiecie, miałam przeczucie, żeby jednak iść w kierunku tej psychobiologii, się wysłowić dzisiaj.
Nie, nie umiem
No ogólnie e, racjonalnym by było e, wybranie psychoterapii, natomiast nieracjonalnym e, psychobiologii, natomiast jakoś mam e, przeczucie i poczucie, że to jest przyszłość i że większość naszych chorób, żeby nie powiedzieć, że wszystkie są związane z naszą głową e, i dopóki nie naprawimy głowy, to nie wyjdziemy z żadnej choroby. E, tak, powiem Wam szczerze, e, zbieram sobie, nie, czy nie zbieram, tylko ogólnie często rozmawiam z pacjentami, też w internecie, tutaj nawet tak po prostu gdzieś mailowo, czy rozmawiam z nimi, no i widzę po prostu pewną zależność przy takich właśnie dłuższych rozmowach i dlatego bardzo mnie to ciekawi. Ogólnie może tak, będę Wam opowiadać na bieżąco, co tam było ciekawego, natomiast no, jest to dla mnie, wiecie jak to jest, są pewne takie zawody i kierunki, z których najpierw się śmieją, a później okazuje się, że to jest jakiś po prostu strzał w dziesiątkę i nagle, nagle jest boom i nagle okazuje się, że to jest coś po prostu, bez czego nie można sobie teraz wyobrazić życia. Na przykład Aga moja opowiada mi, że jak ona jeszcze była na studiach i chciała zająć się fizjoterapią uroginekologiczną, czyli taką kobiecą, to wszyscy się z niej śmiali i, i w ogóle mówili, że co i co będziesz się zajmować nietrzymaniem moczu. A ona mimo wszystko została w tym i dalej brnęła w tym samym kierunku, mimo tego, że to było wtedy w ogóle niepopularne. Zresztą do tej pory myślę, że niektórzy z Was nie wiedzą i nie słyszeli o fizjoterapii uroginekologicznej, kobiecej.
No, a teraz tak naprawdę coraz więcej kobiet się przekonuje do tego, coraz więcej chodzi do, chodzi do fizjoterapeuty, ponieważ ma różne dolegliwości, nie tylko nietrzymanie moczu, choćby łatwiejszy poród, czy szybsze dojście po porodzie do siebie, czy na przykład rozpracowanie blizny po cesarskim cięciu, która też boli i ciągnie, także, no, także ja tak po prostu, wiecie co, no nie wiem, tak czuję, czuję, że to jest po prostu coś, to jest przyszłość, że, bo wszystko siedzi tutaj w głowie, więc <clears throat> mam nadzieję, że będę w tym aspekcie kiedyś bardziej po prostu też doświadczona i wyuczona i że będę mogła też innym pomagać, prawda? Nie leczyć tylko ciała, ale leczyć też to, co tu jest w środku. <laughs> Okej. Idziemy dalej na wykłady, zrobię sobie jeszcze herbatkę i nie wiem, może już się skupię, nie będę nic sprzątać, bo potem właśnie <laughs> coś mi może na przykład istotnego umknąć.
Chciałam się jeszcze odnieść do jednej rzeczy. Często jest tak, że pod moimi filmami piszecie, że na przykład, że w ogóle nie mam racji, albo że z czymś się całkowicie nie zgadzacie, albo macie opinię, albo do tej pory ze wszystkim się zgadzaliście, ale tutaj absolutnie nie możecie jakby przyznać mi racji, że czujecie, uważacie całkowicie inaczej. I powiem Wam, że to jest całkowicie w porządku i jakby mm, absolutnie normalne jest to, że możemy się ze sobą po prostu nie zgadzać i mimo tego, że ja powiedzmy nagrywam, tak jak ostatnio taki film taki życiowy, te krótkominutówki moje, które no, jakby przelewam często to, co czuję w środku na, właśnie na ten film, wiecie, <laughs> taka, taka forma ekspresji dla mnie. I, i, to, i tam właśnie to jest takie miejsce, gdzie często, często właśnie dużo osób się ze mną też nie zgadza. I powiem Wam tak, że jakby po pierwsze, że jest to całkowicie normalne. Po drugie, jest coś takiego w życiu. I jakby ja też sobie z tego nie zdawałam sprawy, że kiedy człowiek się rozwija i kiedy coś się w nim dzieje i zachodzą w nim jakieś zmiany, to tak samo jest opór. Opór przed zmianą, opór przed nieznanym, opór przed, um, przed dopuszczeniem pewnych rzeczy do siebie. Ja to zrozumiałam dopiero w momencie, kiedy studiowałam coaching, bo nie wiem, czy wam kiedyś o tym mówiłam, ale pierwsze takie miesiące nauki coachingu, nauki coachingu, studiowania były dla mnie tak abstrakcyjne i jakoś tak miałam takie poczucie, że jednak to nie jest to miejsce. I, i, i jakby nie ma to w ogóle sensu. I pamiętam właśnie też mój wykładowca mi powiedział, że to jest normalne, że kiedy człowiek się rozwija, to pojawia się w nim opór. I tak samo, kiedy uczeń jest gotowy, to pojawia się nauczyciel. Czyli w momencie, kiedy jesteśmy gotowi, to pojawia się ktoś, kto przekazuje nam pewną wiedzę albo przekazuje nam coś ważnego. I mimo tego, że my na razie jesteśmy w, jakby w oporze i do siebie to nie dopuszczamy i jakby nie rozumiemy, co się z nami dzieje, to cały, jest to cały czas jakby proces rozwoju.
Oczywiście nie mówię, że tak musi być w każdej sytuacji, w każdym przypadku, bo ludzie mają różne podejście do życia, ale chciałam po prostu zwrócić uwagę na to, że bardzo często, kiedy czegoś nie rozumiecie, jakby uważacie, że no jakby ktoś ma całkowicie inny światopogląd niż wy i wręcz nie tyle, że się nie zgadzacie, tylko czujecie taki, taki, taki jakby to powiedzieć, złość, taką niechęć, taką w sobie, takie coś w środku, że was to denerwuje, że ten ktoś właśnie tak robi, albo tak myśli, albo idzie w tą stronę, to, to bardzo często właśnie w tym momencie zaczynamy, zaczyna się u nas rozwój. Nawet jak tego nie wiemy, że tak się dzieje i jakby tego nie rozumiemy, to, to coś tam w środku zaczyna się dziać. No i kiedy uczeń jest gotowy, to też właśnie pojawia się nauczyciel, więc ja, słuchajcie, zaraz mam wykłady dalej i są, w ogóle jest to coś, słuchajcie, niesamowitego. Wam opowiadałam przy wyciąganiu <laughs> prania, natomiast <clears throat> teraz już mam drugi dzień wykładów i I powiem Wam, że to, co ja przez te dwa dni teraz usłyszałam, nie usłyszałam nigdy, nigdzie, nigdy nic na mnie nie zrobiło takiego wrażenia. O, może tak. I nie było czymś tak dla mnie dziwnym, takim odkrywczym. I ja na przykład jestem teraz na tym samym etapie, że czuję taki opór, czuję taką, nie że niechęć, tylko jakby z jednej strony to słucham, a z drugiej strony takie to mnie, troszkę mnie to denerwuje. Takie niektóre rzeczy są dla mnie tak abstrakcyjne, że nie potrafię ich zrozumieć, więc tak sobie myślę, że może coś tam w środku się jednak dzieje, może a może nie, zobaczymy, co, co jakby czas przyniesie. Być może potrzebuję też czasu, żeby teraz zrozumieć coś całkowicie innego, bo powiedzenie sobie, no jeszcze w kranie się coś dzieje, powiedzenie sobie, że każda choroba ma podłoże w psychice, jest jakby takie, wiecie, proste, banalne i, i tyle, tylko że no nikt z nas nie wie, co za tym się kryje. I na przykład tutaj pani doktor, która prowadzi te wykłady, powiedziała o na przykład, że choroby tarczycy da się bardzo łatwo wyleczyć. Na przykład tiki nerwowe u dzieci przede wszystkim też się da bardzo łatwo wyleczyć. I nawet pamiętam, kiedyś rozmawiałam z taką moją koleżanką, która właśnie robi takie konsultacje z psychobiologii i ona tak samo powiedziała, że po dwóch um, takich wizytach jest w stanie po prostu pomóc um, na przykład dziecku w takich tikach nerwowych, um, mimo tego, że dziecko um, jakby już od lat się z tym boryka, prawda, że jest to gdzieś tam, zresztą dobra, nieważne, słuchajcie, myślę, że jak będę miała jakąkolwiek większą wiedzę, to na pewno coś Wam więcej poopowiadam. <clears throat> Ja te studia robię też, wiecie, dla siebie, ponieważ cały czas gnębi mnie pytanie, dlaczego ja, mimo tego, czy dlaczego ja, dlaczego ja, dlaczego nie, jakby ja to wszystko na takim poziomie logicznym rozumiem, natomiast nie mogę zrozumieć też jednej rzeczy, dlaczego Akurat ten nowotwór, taki rodzaj nowotworu wystąpił u mnie w takim młodym wieku, w tym i w tym miejscu, w tej lokalizacji. Rozumiecie, że to jest rzecz, której na przykład jakby same zachorowanie na nowotwór jest dla mnie zrozumiałe, natomiast nie mogę zrozumieć za bardzo kwestii jakby lokalizacji, prawda, i mojego młodego wieku. Oczywiście ja wiem dużo więcej niż Wy wiecie, prawda, o jakby o tym, co mi siedzi w głowie, o różnych takich moich relacjach <clears throat> z różnymi osobami, jakby o moich stresach, o moich kompleksach, o moim niskim poczuciu wartości, o, o, o takim, jakby to powiedzieć, moim zagubieniu, i to mówię tak z perspektywy lat, prawda, o takim poczuciu, że nigdy nie jestem wystarczająco dobra i nigdy nie jestem wystarczająco fajna i nigdy nie jestem wystarczająco śmieszna i nigdy nie jestem wystarczająco e, e, nigdy nie jestem wystarczająca, tak? To jest, to jest coś, co mnie, e, co, co, co przez lata mnie, mnie nigdy nie, nie, nie opuszczała ta myśl. E, I, e, i dlatego jestem też ciekawa, prawda? Jakby te studia też zdecydowałam się na nie pod takim kątem, pod takim kątem, że rozmawiając z pacjentkami, a mam już naprawdę tą bazę dosyć dużą przez, no, przez YouTube'a i tak dalej, e, widzę pewne zależności, prawda? Widzę, że, że to nie jest tylko kwestia jakby samych genów, prawda, jedzenia, środowiska i tak dalej, tylko mamy pewne predyspozycje e, i najczęściej właśnie są to stresy, poczucie lęku, samotności i tak dalej, które łączą się w całość. <clears throat> Także dobra, idę na wykłady, słuchajcie, może no, po dwa i pół roku to wszystko trwa, więc mam nadzieję, że jestem w ogóle zmachana psychicznie po tych wykładach, jednak to też jest takie, wiecie, obciążające dla psychiki, prawda, bo tej głowie się ciągle kotuje i no i trzeba się mega skupić, wystarczy jeden slajd opuścić i już się jest ciężko po prostu wbić się potem. Więc no jestem bardzo ciekawa. Jakoś mam takie, mam takie przeczucie, że, że, że może z tego będzie coś dobrego, coś fajnego. <clears throat> Oczywiście to psychobiologia nie ma nic wspólnego z jakimś znachorstwem i wiecie, z jakimś tutaj, nie wiadomo, tam uzdrowieniami i tak dalej, także, bo tak ostatnio też ktoś tak napisał, także nie, nie, to możecie się zagłębić w temat bardziej, natomiast nie, tu nic takiego nie ma miejsca. <clears throat> Niestety jest po prostu zrzucona na jakby drugi bok przez taką zwykłą medycynę akademicką i, i tyle, prawda? Zresztą o psychice się mało mówi.
Przy chorobach, więc niestety no, jeszcze, jeszcze długa droga przed nami. Także kochani, ja się, ja się z Wami żegnam, bo właśnie nie słyszę wykładowca, już powinny się za, zacząć wykłady. E, e, tak, gadam troszkę, wiecie, e, no i mówię Wam, nieprzytomna jestem już. E, jeszcze to siedzenie w domu też takie jest dobijające, ale dobra, nie narzekam, ja dwa dni siedzę, a dzieciaki siedziały przez nie wiem ile, rok, ponad rok, także w ogóle sorry, że w ogóle śmiem narzekać. Buziaczki wielkie, całuję Was, ściskam. E, mam nadzieję, że następnym razem zobaczymy się i moje rzęsy nie będą zasłaniać sufitu. No to buziaczki, kochani.